Czy wiesz, jak uratować życie w nagłych przypadkach? HeartSave Y w wersji treningowej to Twoje narzędzie do nauki, które może zrobić różnicę. Sprawdź, jak działa i dlaczego warto go mieć. Defibrylator jest solidnie zabezpieczony w wytrzymałym futerale. W zestawie znajdziesz wszystkie niezbędne akcesoria, od elektrod treningowych przez baterię, aż po pilot. Konstrukcja HeartSave Y jest niemal identyczna jak w wersji półautomatycznej i automatycznej. Po otwarciu pokrywy zobaczymy intuicyjną infografikę, która krok po kroku przeprowadzi Cię przez procedurę RKO. Wystarczy jeden przycisk, aby przełączyć się na tryb pediatryczny, dostosowany specjalnie dla dzieci poniżej 8 roku życia lub ważących mniej niż 25 kg. Wszystkie komunikaty i scenariusze są wybierane za pomocą pilota, dzięki czemu masz pełną kontrolę nad symulacją. HeartSave Y to nie tylko narzędzie treningowe, to Twoja przepustka do skutecznej nauki ratowania życia. Niezależnie od tego, czy jesteś profesjonalistą, czy dopiero zaczynasz, to urządzenie pomoże zdobyć pewność siebie w sytuacjach kryzysowych. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej, odwiedź naszą stronę medyczny.pl i poznaj pełną ofertę AED. Podmiotem prowadzącym reklamę jest Promedica Mariusz Michalski, właściciel strony internetowej medyczny.pl. Producentem wyrobu jest Primedic. To jest wyrób medyczny. Dla bezpieczeństwa używaj zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.